Generalnie tu w tym momencie jest setowana 10 tysięcy TNT, tutaj jest 10 tysięcy TNT i właśnie na tym odcinku będziemy to wywalali. Słuchajcie, generalnie naszym pomysłem jest to, żeby wywalić serwer.
Czyli 40 tysięcy TNT. No i teraz tutaj do, kurwa, może do 255 piasku. 5 tysięcy albo 6 albo 7 tysięcy łapek. Zrobimy to razy 2. No i po prostu w tym odcinku postaramy się wyrzucić sektor.
Ale zanim zaczniemy, muszę wam szybciutko coś dograć, bo słuchajcie, IP Dragona się zmieniło i na starym IP już nie wejdziecie. To IP musicie wywalić i musicie je zastąpić dokładnie tym IP bez myślnika, bo w innym przypadku na Dragona nie wejdziecie. W najlepszym przypadku pokaże wam się taka wiadomość, a w najgorszym w ogóle nawet wam nie spinguje serwera, także bez kitu, zmieniajcie IP już teraz. Yo, witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, ja jestem Sajek i witam was na Dragonie. Słuchajcie, ze mną jest w tym momencie Maltixon.
I mano.
I słuchajcie, będziemy, uwaga, rozwalali Dragona. Patrzcie na to. Generalnie tu w tym momencie jest setowana 10 tysięcy TNT. Malti, żyjesz w ogóle? Bo coś się zlagowało.
Nie, o jest, za nami, jest.
Jesteś. Tutaj jest 10 tysięcy TNT i właśnie na tym odcinku będziemy to wywalali. Słuchajcie, generalnie naszym pomysłem jest to, żeby wywalić serwer i dojdziemy w tym odcinku do 40 tysięcy. To jest na razie 10 tysięcy, także będzie czterokrotnie więcej tego TNT. Co się z tym stanie, to zobaczycie dopiero na odcinku. Ale zostawcie łapkę w górę, bo jeśli będzie ich dużo, to nagramy drugą taką kontynuację i może na drugim odcinku dobijemy do nawet 100 tysięcy TNT i zobaczymy, czy Dragona wywalimy. Także no co, zostawcie też suba, jeśli jesteście nowi, bo jeśli to zrobicie w tym momencie, to się wyświetlicie tak lista osób, które w tym momencie widzicie na ekranie. Was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo motywuje, a zawsze jest to powiadomienie o filmie, nawet z Maltim tutaj i niekoniecznie musi być trollowany. Także no co, zostawiajcie łapy, suby i miłego oglądania. Yo, no lecimy, stary, bierzemy zapalniczkę i odpalamy.
A na razie samo TNT zróbmy, zobaczymy, czy coś się stanie, a potem damy jeszcze piasek.
Odpalamy. No właśnie, też tak właśnie myślałem o tym, no. Dobra, to czekaj, to ja najpierw zrobię, bo TNT generalnie na razie nie powinno wybuchnąć. Zobaczymy, pierwsze TNT w ogóle.
O kurwa.
<laughs> Nie, dobra, czyli jest dobrze, wszystko jest elegancko ustawione.
Nie. Oj, nie wybuchło, dobra.
Dobra, teraz wyłączę pluginy. No i dobra, no to co?
Dobra,
To sprawdzaj, czy wybuchnie, nie? Masz zapalniczkę.
dobra, mam. <laughs> Dobra, widzowie, stawiamy. Kurwa! Jedziesz nie? Nie.
Jebnie chyba.
Ło kurwa, zginąłem, bo nie miałem giema!
Nic nie słyszę.
Ale nic nie ruszyło nawet pewnie. 19, nie, nie ruszyło nic. Chyba za mało tego TNT, ale patrz, ale mocno idzie, nie?
Bez kitu, no to mocno nawala generalnie. To stary rozwali pół sektora.
Tak.
To wywali pół sektora. Jak nic. Bez kitu, bez kitu.
Ej, jakby dać piasek rzeczywiście i to TNT, 20 tysięcy TNT i piasek na górę dać, to wydaje mi się, że już może coś tutaj powoli zrobić szkody, bo jest no 19, no nie, nic nie ruszyło nawet.
No nic nie ruszyło, no.
Nie ma takiej w ogóle opcji. Ale jak to w ogóle wygląda?
Nic. <laughs> Stary, zobacz, jaki to jest krater, kuźwa, to dalej wybucha w ogóle. To będzie wybuchało do jutra chyba.
Ja. <laughs> Jutro start edycji, na starcie będzie tutaj.
<laughs> Bez kitu. No, ty, bez kitu, żeby tak się to nie zbugowało.
<laughs>
Ktoś założy gildię, zacznie mu gildia wybuchać. <laughs> Bez kitu.
A co się dzieje? Ty możesz to zatrzymać?
No właśnie nie mogę właśnie.
Ja pierdzielę.
Mógłbym załadować w sumie plugin na blokadę TNT i wtedy by nic nie wybuchało, ale TNT dalej by chyba eksplodowało. Jezu, jak to wywala, człowieku, jakby to jakaś armata była.
6000 TNT, no.
To tak TNT takimi falami leci ze środka, nie wiem, czy ty to widzisz.
No.
O, skończyło się.
O, koniec.
Tu jest w tym momencie 80 tysięcy.
Ile to jest?
<laughs> To jest od bedrocka do samej góry.
To nie, no za dużo.
Dobra, za dużo, za dużo.
Daj 40, połowę.
Dobra, czekaj.
Połowę, <laughs> 80 tysięcy to w kolejnym odcinku.
No tak. No właśnie, bo oni łapek nie dobiją.
A nie, bo tu...
43 tysiące jest pod ziemią generalnie.
A jest, ale jest na pewno czy kamień, jeszcze muszę...
Tak, jest 43 tysiące.
Inspekcja.
No i no tutaj nie zobaczysz, bo tu nie ma przerwy, ale zobacz, spójrz na górę.
Nie, no nie ma potem TNT, nie widzę.
Jak ja tutaj kopię, to widzisz, że to jest TNT, nie?
Brosko, brosko właśnie. A no jest, dobra. O to mi chodziło, dobra, tak, dobra.
No, także to do bedrocka idzie, do piątego poziomu.
Czyli 40 tysięcy TNT, no i teraz tutaj mi do, kurwa, może do 255 piasek. No to już musi wyjebać, kurwa, bo to już...
<laughs> Ja nie mogę, czekaj chwilkę. Dobra.
Daj.
Ja się boję tego, ty, bo ja wyłączyłem plugin na gildię, a nie wiem, czy w tym pluginie na gildię czasami nie było właśnie tego zabezpieczenia na piach, wiesz? Dobra, dajemy ten piasek.
Ale ogólnie 40 koła TNT to nie jest ogólnie, to jest do zbierania na edycji ogólnie, że wiesz, że 10 osób to nazbiera w ciągu edycji tam, nie? To nie jest dużo ogólnie.
No, chyba jest to możliwe, no. Dobra, set sand.
Piasek dajesz do góry?
No, daję piasek, no. Tylko nie wiem, czy to...
Dobra, jak to będzie wyglądać?
<laughs> Czy to nie rozpruje nam komputerów generalnie, nie?
Wow! O kurwa, to już ci powiem, to musi pozamiatać.
Ciężko będzie. <laughs> Patrz, co tu się dzieje, to już ten...
Odpalisz tam na środku?
Patrz, jak ten piach spada. Zobacz tutaj, stary, szybko, bo to było nierówno.
Gdzie ty jesteś?
Tu, tepnij się szybko, bo to było nierówno i to... Zobacz, jak to śmiesznie spada, to spada czankami.
A, no, no. No bo ta grawitacja jest, no.
No, to co, dobra, to chodź, idziemy pod ziemię, tepnij się do mnie. Ty, weź wyłącz waniszę, bo ja cię nie widzę coś, ty tutaj jesteś?
Ale ja tu patrzę z boku. Ja w ścianie jestem, ja szybko spierdalam, bo ja muszę tak nie wiem, bo...
<laughs> No dobra, no.
List.
Dobra, to odpalam.
17 DPS-ów przez piasek sam jest!
Czekaj się,
17 DPS-ów jest!
TPS.
Ty, bez kitu, to TNT nie wywali, a piasek wywali.
Wyjebaj, dawaj, dawaj, dawaj! Odpaliłeś?
Dobra, czekaj, to ja zrobię zapalnik, bo to człowieku niebezpieczne jest, ja <laughs> zrobię zapalnik, muszę.
<laughs> Ucieczka od razu.
Muszę odejść, kuźwa, to... Ty, to wiesz co, to ty pociągniesz za dźwignię, dobra?
No dawaj.
Czekaj.
Właśnie, zapalić, żeby było bezpiecznie.
No właśnie, to trzeba, wiecie widzowie, BHP, kuźwa, to musi być zachowane bezpieczeństwo, tu nie ma to tamto.
Ja.
To jest niby Minecraft, ale wiecie, tutaj się nieszczęście może zdarzyć nadal. Dobra, dawaj tutaj, tutaj zrobimy dźwignię. <laughs> Kuźwa.
Od razu GM3 wpisuję.
Czekaj, postawię tylko pochodnie, ten, o dobra.
20 TPS wróciło, ale może no.
Dawaj, wal to, hopie.
Czekaj, od razu GM3, że ja przygotuję sobie, żeby spierdzielić. Dobra.
Jest! Kurwa, spierdalaj! Patrz górę, patrz górę, patrz górę, patrz górę.
Odpalił, dobra. Och, kuźwo!
O!
Ale to na GM3 fajnie wygląda.
O! Ale nic chyba, list. 19,5. Nie, nie wiebie. A dziwne, nie?
Ja myślę, że to jeszcze chwilę trzeba poczekać.
Lisz?
No, myślę, że <laughs> tak.
List.
Jezu, co się tutaj dzieje? Biedny dragon.
19, poniżej 19.
Pogłaszczę dragona tutaj biednego, małego. Jezu, dragonik, jutro start jest, bo my to nagrywamy w czwartek. Jutro jest start, a tu dragonik jest tak męczony. Jezu, trzeba pogłaskać tutaj, pogłaskać trzeba.
Maszyny już. Ej, a czemu to jest taki krater? To w ogóle nie leci z góry. Patrz!
Ty, bo to jest chyba ten, bo to stopniowo chyba leci przez ścianki. Bez kitu, ty.
Stopniowo, no.
Nie, a ty, bez kitu? To jest dziura w tym piachu. <laughs> Jak ten piach leci?
No mówię, że jest dziura, jak?
Człowieku, to wygląda jak wędzie w ogóle, ty. To wygląda jak wędzie. Jak taka wyspa latająca.
No, od spodu, no, no, no. Czyli nie ma już szans walić na edycji sektora, nie? No chyba, że jakby było jeszcze 200 osób na sektorze.
No nie wiem.
Może, może.
<laughs> Chłopie, to jest 30 giga RAMu.
Ale tu TNT jest...
Ej, ten RAM podskoczył, używana pamięć podskoczyła do 11 giga prawie. Także generalnie gdyby było mniej tego RAMu, to serwer by wywalił.
Ile musiałoby być, żeby... Ile by musiało być?
Teraz 12 używa. Słuchaj, no ja myślę, że to jeszcze może podskoczyć nawet do... O kuźwa, 17 giga używanej pamięci, ty. To jeszcze może wywalić, no a to jest 30 giga RAMu.
Już? Nie, bo piasek już nie leci, nic nie leci.
Że tego nie widzisz, że to leci.
Znaczy, no to ogólnie jest w powietrzu, nie wiem jakim cudem. Jak to wygląda, ty?
To jest w powietrzu, no. Cave'a piaskowego żeśmy zrobili, wynaleźli w Minecrafcie.
Jeszcze więcej TPS-ów niż było, to jeszcze TPS-y dodaję do przodu. <laughs>
Bez kitu? <laughs> Bez kitu 20 TPS-ów jest gwiazdką.
No.
Ja nie wiem.
Ile ramu wziął już?
Wiesz co, sprawdzam. 9 giga. 9 giga. Ty, to już nie wybucha? Nie, wybucha, wybucha. Oddaliłem się trochę.
Wybucha, ale to już... To dziwnie ten piasek. Wydaje mi się, że jakby właśnie tej grawitacji piasku nie było tak na początku, żeśmy wyrzucali, to myślę, żeby spokojnie waliło taki sektor jeden.
No, kolorek to tak... <laughs> Kolorek to tak, kurde, zoptymalizował.
Ograniczył, no.
To jest taki big brain, człowiek, on tak to zoptymalizował, że już jest bardzo ciężko, nie?
No, no, no. Tak, nie ma szans w ogóle.
Ale chociaż wynaleźliśmy cave'a piaskowego. Jakby ktoś chciał sobie zrobić, <laughs> jakby ktoś chciał sobie zrobić end na terenie gildii, to już macie poradnik szybki, jak to zrobić.
Dalej to wybucha. To już nie ma chyba co tutaj patrzeć, bo tu już nic się za bardzo nie ten, nie? No chyba, że po prostu w kolejnym odcinku polecielibyśmy hardkorowo i na przykład może... No ale 200 tysięcy TNT też chyba nic nie zrobi, nie?
Słuchaj, ewentualnie <laughs> można cały sektor setować na TNT i zobaczyć, czy <laughs> wywali.
O kurde, dałoby się to zrobić? Dałoby się to zrobić.
No można byłoby tak zrobić, no dałoby radę. Ale to już w kolejnym odcinku, widzowie. No dobra, widzowie, Maltixon tutaj wymięka, bo <laughs> musi montować odcinek, ja ten odcinek dopiero wstawię po starcie edycji. Także mam nadzieję, że gracie i że nie wywaliliście sektora, bo nam się to nie udało i mam nadzieję, że wam się też nie udało wywalić sektora na starcie edycji. Mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało, zostawcie suba u Maltiego, bo <laughs> tutaj chłop mnie zaprosił na nagrywkę, którą ja też swoją drogą nagrywam. Także jak chcecie więcej odcinków z Maltixonem, no to wiecie, co robić. Łapeczka w górę, subik na kanale u mnie, u Maltiego. O, właśnie przestało wybuchać.
O, no.
Kuźwa, elegancko, no, tak.
O, już akurat jak kończysz, no.
No i widzowie, sami widzicie, sektora nie wywaliło, ale mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało. Nam się to fajnie nagrywało, także no zostawcie łapkę w górę, a może zrobimy kolejną część filmu, gdzie będziemy właśnie wywalali Dragona i <laughs> słuchajcie, już ustaliliśmy z Maltim, że setujemy cały sektor z TNT. Także jak chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę. No i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i nara!
Elo.